Ja, welcome nardejs, torom sunt jotron, czyli witam serdecznie. Jesteśmy aktualnie e, trzy tysiące metrów nad poziomem morza. Otto Skrävlare przygotowuje właśnie tutaj, e, w tym śniegu, na tym szczycie, nową wersję e, Królowej Śniegu i to będzie wersja, e, to będzie wersja, która jest em, innowacyjna, bo będzie wersją gender, czyli to Otto będzie Królową Śniegu i ma e, dodatkowy walor e, ta prezentacja, albowiem e, będzie w całości w gwarze śląskiej i mm, tytuł tejże prezentacji to Kaj je Gerda. Także, szanowni państwo, e, zapraszam e, bardzo serdecznie na najnowszy performance e, po ślōnsku, czyli Kaj je Gerda, już za chwilę tukej w Alpach. Otto Skrävlare pozdrawia.